Warszawa za mną. Dzisiaj Sąd Apelacyjny w Warszawie wydał pierwszy w Polsce prawomocny wyrok stwierdzający nieważność umowy kredytu indeksowanego i zasądził roszczenie dla konsumenta, dla powódki. Jest to wyrok sądu apelacyjnego, w którym sąd apelacyjny oddalił apelację Banku Millennium od wyroku Sądu Okręgowego w Warszawie z 2017 roku. Po 4 latach, bo sprawa rozpoczęła się w 2015 roku, po 4 latach jest to jedna z pierwszych w ogóle spraw frankowych w Sądzie Okręgowym w Warszawie, ale w końcu udało nam się uzyskać prawomocny wyrok. Wyrok jest o tyle ciekawy, że sąd apelacyjny potwierdził w nim, że mechanizm indeksacji został już uznany za nieuczciwy przez Sąd Okręgowy, Sąd Ochrony Konkurencji i Konsumentów w Warszawie i w związku z tym wszyscy kredytobiorcy Banku Millennium mają prawo powołać się na ten wyrok. Ten wyrok ma charakter prejudykatu. To jest bardzo ważne, dlatego że sąd apelacyjny uznał, że nie ma podstaw do tego, aby w tego typu sprawach indywidualnych jeszcze raz prowadzić badanie, czy mechanizm indeksacji jest nieuczciwy. Nie ma podstaw do tego, aby odsłuchiwać świadków banku, na które bank chętnie i licznie się powołuje. Kolejna sprawa to sama nieuczciwość mechanizmu indeksacji. Sąd apelacyjny wyszedł tutaj naprzeciw kredytobiorcom i potwierdził, tak jak wskazuje na to Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, że mechanizm indeksacji jest nieuczciwy co najmniej z kilku powodów. Po pierwsze, jednostronne ryzyko walutowe po stronie kredytobiorcy, a jednocześnie umowa nie zawierała w sobie żadnych mechanizmów ograniczających to ryzyko. Po drugie, samo zróżnicowanie i zastosowanie w umowie dwóch różnych kursów, kursu kupna i kursu sprzedaży w obrębie jednej umowy jest nieuczciwe. Po trzecie, umowa kredytu nie określa zasad ustalania kursu bankowego. Sąd apelacyjny uznał, że mechanizm indeksacji jest w całości nieuczciwy i jednocześnie, że jest to mechanizm, który określa główne świadczenie kredytobiorcy, a umowa bez takiego głównego świadczenia kredytobiorcy nie może być dalej wykonywana. Sąd apelacyjny wyraźnie odciął się od dotychczasowej linii Sądu Najwyższego, poza oczywiście dwoma wyrokami z kwietnia i z maja tego roku, w których Sąd Najwyższy uznawał, że indeksacja stanowi element posiłkowy. Tutaj Sąd Apelacyjny odwołał się do wyroku Sądu Najwyższego z 4 kwietnia 2019 roku, wskazując, że indeksacja jest elementem świadczenia głównego, dlatego że na gruncie artykułu 69 prawa bankowego kwota kredytu podlegającego zwrotowi oraz odsetki stanowią świadczenie główne kredytobiorcy, a skoro w umowie kredytu indeksowanego to świadczenie główne jest określane poprzez mechanizm indeksacji, to należy uznać, że ten mechanizm tak rzeczywiście określa świadczenie główne kredytobiorcy. I co najważniejsze, to ten wyrok sądu apelacyjnego idzie znacznie dalej niż dotychczasowe wyroki Sądu Najwyższego. Sąd Najwyższy w wyroku z kwietnia i z maja tego roku uznał, że umowy kredytu indeksowanych powinny być wykonywane jako umowy kredytu w złotówkach z LIBOR-em. My uzyskaliśmy nieważność.
I wkrótce zapewne te argumenty trafią do Sądu Najwyższego. Sąd apelacyjny w końcu uznał także, że to konsument jest dysponentem jego prawa do powołania się na nieuczciwe zapisy umowne i to konsument decyduje o tym, czy w związku z usunięciem zapisów nieuczciwych z umowy, czy w związku z tym chce, aby jego umowa była wykonywana bez tych zapisów, czyli złotówki na Liborze, czy też domaga się stwierdzenia nieważności umowy. Sąd apelacyjny, jeżeli chodzi o kwestię abuzywności postanowień umownych, podzielił w całości naszą argumentację. Bardzo mnie cieszy to natomiast, że sąd apelacyjny wprost wskazał, że tutaj argumentacja pełnomocnika broniącego banku nie ma właściwie żadnego uzasadnienia, ani nie trzeba słuchać świadków banku w sprawie indywidualnej. Wyrok SOKiK wiąże w całości jego sentencja, czyli nieuczciwy jest zarówno mechanizm indeksacji, jak i odesłania do tabel kursowych. Nie ma w związku z tym możliwości rozdzielenia indeksacji od tabel kursowych, nie ma możliwości również uzupełnienia umowy jakimkolwiek kursem, czy to kursem średnim NBP, czy to kursem rynkowym. Barbara Garlacz, radca prawny.